Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka P L.
Dwór w Mościbrodach okazał się niezwykle gościnny dla grupy biegaczy Skórzec Biega, która zadbała o aktywne i niecodzienne świętowanie Dnia Kobiet.
Spotykamy się w dworze Mościbrody po raz pierwszy dzisiaj z okazji Dnia Kobiet. Świetne święto. Przyjechało bardzo, bardzo dużo pań, ale są również panowie. Jako pierwsze odbyły się konkurencje rzutu miotłą i rzutu beretem. Niestety wałek nam się połamał. <laughs> Przy przyszłości postaramy się zmontować troszeczkę lepszy. Kolejna konkurencja wystartuje o godzinie dziesiątej. Będzie to konkuren- wystartowała o godzinie dziesiątej. Była to konkurencja biegu w klapkach. Dystans osiemset metrów wokół parku przy dworze w Mościbrodach. O godzinie dziesiątej trzydzieści wystartuje bieg główny na dystansie pięciu kilometrów, którego trasa poprowadzona jest wokół stawów przylegających do dworu w Mościbrodach.
W biegu głównym na pięć kilometrów zwyciężyła Katarzyna Borucka, która na metę dotarła przed Moniką Lipińską i Moniką Osińską. Wśród panów podium skompletowali Jerzy Nowosielski, Leszek Stańczuk i Karol Zawistowski. Najlepsze w biegu w klapkach były Monika Lipińska, Monika Osińska i Nadia Nowosielska. W kategorii Nordic Walking najszybciej na metę dotarł Adam Kowalczuk. W konkurencjach dodatkowych triumfowali Alina Szysz w rzucie wałkiem, Paweł Czarnocki w rzucie miotłą oraz Sylwester Pogonowski w rzucie beretem.
Wszystkich gościmy tutaj, tym bardziej ucieszyliśmy się, jak Tomek zapytał, czy może zorganizować bieg. Oczywiście, że tak. Dzień Kobiet, piękna pogoda, kwiaty, uśmiechy i bieg w klapkach. Świetna impreza, naprawdę. Dzień zapowiada się pięknie.
W biegowym świętowaniu Dnia Kobiet wzięła też udział grupa Wiśniew Biega i Maszeruje, która niedawno świętowała pierwsze urodziny istnienia.
Nasza grupa Wiśniew Biega i Maszeruje po raz pierwszy startuje na biegu z okazji Dnia Kobiet w Mościbrodach. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy w takiej ilości tutaj uczestniczyć i promować sport, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi, żebyśmy jak najbardziej aktywnie spędzali wolny czas. Świętowanie Dnia Kobiet jest idealnym, idealną okazją do tego, żeby, żeby pobiegać, poruszać się, pobiegać.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit U S A kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka p l.